25 maja 2012 roku odbyło się posiedzenie sesji Rady Miejskiej w Starachowicach. W programie sesji były następujące punkty: wystąpienie prezydenta z prac między sesjami, przygotowanie do sezonu letniego zbiorników wodnych oraz obiektów sportowych na terenie Starachowic w okresie wakacyjnym, ocena funkcjonowania strategii, informacja na temat oceny zasobów pomocy społecznej za 2011 rok. Ponadto radni dyskutowali nad 7 uchwałami, z czego 6 zostało podjętych, jedna uchwała nie została podjęta. Uchwała ta dotyczyła opracowania listy ulic i placów publicznych, których nazwy zostaną wytypowane do uaktualnienia. Najważniejszym wydarzeniem sesji było podjęcie przez Radę Miejską uchwały w sprawie przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Starachowice. Uchwała przeszła niemal jednomyślnie przy jednym głosie wstrzymującym. Ponadto Rada podjęła uchwałę w sprawie rozwiązania Komunalnego Przedsiębiorstwa Usługowo-Remontowego Kompur Spółka z o.o. w Starachowicach.
Ja przeczytam treść uchwały i potem pan sekretarz będzie w kolejności czytał nazwiska. Uchwała z dnia w sprawie przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Starachowice. Jest podana podstawa prawna. Paragraf 1. Postanawia się o przeprowadzeniu referendum gminnego w sprawie odwołania Wojciecha Bernatowicza z funkcji prezydenta miasta Starachowice. Paragraf 2. Ustala się następującą treść pytania referendum. Czy jesteś za odwołaniem pana Wojciecha Bernatowicza z funkcji prezydenta miasta? Pod pytaniem umieszczone będą dwa warianty odpowiedzi. Tak, nie. Termin przeprowadzenia referendum, wzór i treść karty do głosowania oraz kalendarz czynności związanych z przeprowadzeniem referendum określi komisarz wyborczy w Kielcach w postanowieniu o przeprowadzeniu referendum stosownie do odpowiednich artykułów ustawy. Przewodniczący Rady Miejskiej w Starachowicach zobowiązany jest przekazać niniejszą uchwałę komisarzowi wyborczemu w Kielcach. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego oraz podlega bezzwłocznemu rozplakatowaniu na terenie gminy i wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Starachowicach. Bardzo proszę pana sekretarza o przystąpienia do czynności.
To może mnie pan przeczyta, panie przewodniczący.
A to ja przeczytam. Pan Adamus Mirosław.
Za. Capała Tomasz Jarosław.
Jestem za.
Heda Agnieszka.
Jestem za.
Dziura Lidia. Główka Joanna. Krępa Danuta. Krukowicz Andrzej. Kucy Elżbieta.
Maciejczak Jadwiga. Nowaczek Piotr. Nowak Jarosław. Nowakowska Boska Dorota. Pocheć Marcin. Za.
Za, tak.
Rafalski Zbigniew.
Za.
Rdzanek Paweł. Różycki Krzysztof. Sendecki Michał. Sowula Robert. Tuz Waldemar. Walędziak Tomasz. Walędzik Michał. Zuba Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu sekretarzowi. Podam wynik. 21 radnych głosowało za przeprowadzeniem referendum. Jeden wstrzymał się i jeden jest nieobecny. Rada podjęła decyzję o przeprowadzeniu referendum w sprawie odwołania prezydenta Bernatowicza. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnych projektów uchwał. Pani skarbnik, proszę zaproponować.
Projekt uchwały prezentowany jest w materiałach na sesję na stronie trzeciej. Projekt uchwały był przedmiotem obrad wszystkich komisji Rady Miejskiej. Państwo radni na komisjach nie wnosili uwag do projektu uchwały.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? Jednogłośnie proszę policzyć radnych.
Liczę. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
16 radnych. Kolejny projekt uchwały w sprawie uchwalenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębie ulic Łącznej, Wrzosowej, Zachodniej granicy miasta, ulicy Południowej, Podlesie, Smukłej i Moniuszki na obszarze miasta Starachowice, zwanego umownie jednostką E8 Podlesie. Pan naczelnik Jarosz, bardzo proszę. Było.
Projekt uchwały był przedstawiony na wszystkich komisjach, na wszystkich uzyskał pozytywną, został zaakceptowany i przesłany pod obrady.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? 16 radnych za. Dziękuję bardzo panu naczelnikowi. Kolejny projekt uchwały w sprawie rozwiązania komunalnego przedsiębiorstwa usługowo-remontowego Kompur Spółka z o.o. w Starachowicach. Nie widzę zgłoszeń. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14 radnych za. Kto z Państwa radnych jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? 3, 3 3, 4 wstrzymujących.
3, 4.
Dziękuję.
Kolejny projekt uchwały w sprawie opracowania listy ulic i placów publicznych, których nazwy zostaną wytypowane do uaktualnienia. Nie widzę zgłoszeń. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? Aha. Było umawiane na...
Tak, ale tylko chciałem zwrócić uwagę, tutaj jest ta drobna poprawka. Zamiast zespołu jest prezydent, bo to były uwagi, że to formalnie może się nie zgadzać, dlatego jest prezydent miasta zamiast zespołu.
Rozumiem, jest to autopoprawka w uchwale. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały wraz z autopoprawką?
No, raz, dwa, trzy, cztery.
O ulicach.
No ulice. Nazwy. Tych komunistów na te lepsze.
Licz.
To raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 radnych. Kto z Państwa radnych jest przeciwny?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Jedna, przy jednym wstrzymującym. Uchwała nie przeszła. W sprawie zmian w budżecie miasta Starachowice pani skarbnik, tak?
Projekt uchwały, który Państwo radni mają skserowany, dotyczy zmian budżetu miasta Starachowice na 2012 rok i dotyczy propozycji zwiększenia planu dochodów o kwotę 450 tysięcy złotych w Wydziale 700 Gospodarka Mieszkaniowa, rozdział 7005 Gospodarka gruntami i nieruchomościami, paragraf 0770 wpłaty z tytułu odpłatnego nabycia prawa własności oraz prawa użytkowania wieczystego nieruchomości, łączne zwiększenie o kwotę 450 tysięcy złotych. O taką samą kwotę proponuje się zwiększyć plan wydatków z przeznaczeniem na następujące zadania. Proponuje się zwiększyć plan wydatków z przeznaczeniem na objęcie udziałów w podwyższonym kapitale zakładowym Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Starachowicach o kwotę 300 tysięcy złotych.
I o 150 tysięcy złotych proponuje się zwiększyć plan wydatków na zadanie inwestycyjne roczne pod nazwą Modernizacja boiska treningowego tzw. Sahary przy ulicy Szkolnej w Starachowicach. O tych zmianach w poprzedniej części sesji była mowa.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? Z autopoprawką. 21 radnych jednogłośnie. I kolejny projekt uchwały w sprawie objęcia udziału w podwyższonym kapitale zakładowym Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego Spółka z o.o. w Starachowicach. Pan Pilnik, bardzo proszę.
Projekt uchwały, to jest podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Rada Miejska w Starachowicach wyraża zgodę na wniesienie wkładu pieniężnego przez gminę Starachowice w wysokości 300 tysięcy złotych w zamian za objęcie 3000 udziałów po 100 zł każdy Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego Spółka z o.o. w Starachowicach. Paragraf drugi. Powyższe działanie ma na celu poprawę realizacji zadania własnego gminy, jakim jest zapewnienie lokalnego transportu zbiorowego. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta. Paragraf 4. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Nie widzę zgłoszeń. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? Jednogłośnie 21 radnych. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, rozumiem, że uchwały są wszystkie. Ja mam taką prośbę do Państwa, bo to mogę zrobić. Ze względu na czas bardzo bym prosił, żeby interpelacje.